Czy przeszkadza Ci rażące światło słoneczne i obawiasz się szkodliwego promieniowania U V? Doświadczyłeś tej niebezpiecznej sytuacji, gdy blask słońca oślepił Cię podczas jazdy?
W takim razie potrzebujesz okularów przeciwsłonecznych, które odfiltrowują oślepiające światło, gwarantując jednocześnie wspaniałe kolory, doskonały kontrast i wyraźne widzenie. Przedstawiamy H D Polar View. Okulary w stu procentach polaryzacyjne dla doskonałego widzenia.
H D Polar View są wyposażone w genialną technologię polaryzacji. Dzięki ich filtrowi soczewki chronią oczy i gwarantują doskonałe widzenie. Zwykłe okulary przeciwsłoneczne tylko zaciemniają obraz. H D Polar View zapewniają wyraźne widzenie, żywe kolory i rewelacyjne kontrasty.
Niemal każda powierzchnia odbija rażące światło słoneczne. To drażni i męczy oczy. Specjalna technologia polaryzacji H D Polar View filtruje odbicia i gwarantuje wyraźne widzenie. Skorzystasz z nich w każdej sytuacji. W samochodzie, podczas spaceru, jazdy na rowerze, wędrówki po górach, biegania czy zabaw na plaży. Za każdym razem, gdy spędzasz czas na zewnątrz, H D Polar View są idealnym towarzyszem zapewniającym bezpieczne i wyraźne widzenie.
Specjalny design H D Polar View gwarantuje idealne dopasowanie nawet podczas uprawiania sportu. Ergonomiczna konstrukcja chroni nawet przed promieniami słonecznymi wpadającymi z boku, zapewniając optymalną ochronę wrażliwej skóry wokół oczu.
Oślepiające światło słoneczne przez cały dzień strasznie męczyło moje oczy. H D Polar View sprawdzają się idealnie. Koniec z oślepiającym światłem, a kolory i kontrasty są wyraźniej widoczne.
Odbicia na powierzchni wody czasami naprawdę potrafią oślepić, ale H D Polar View je odfiltrowuje i robi to tak doskonale, że zobaczysz wyraźnie, co płynie pod powierzchnią.
Ich habe schon viele Sonnenbrillen ausprobiert und genauso viele wieder verloren.
Wypróbowałem wiele okularów i tyle samo zgubiłem, ale tak się nie stanie z H D Polar View.
Mit H D Polar View passiert mir das nicht, egal ob ich sie trage oder an mein Shirt klippe, immer da, wo ich sie haben will.
Nie ma znaczenia, czy mam je na nosie, czy przypinam do koszuli. Zawsze pozostają tam, gdzie chcę.
H D Polar View mają praktyczne magnesy wbudowane w zauszniki, aby przymocować je bezpiecznie do ubrania lub torby. Dzięki temu już nigdy nie zgubisz swoich okularów.
Solidna konstrukcja sprawia, że H D Polar View są odporne na zarysowania i pęknięcia. H D Polar View są dostępne w dwóch ponadczasowych wzorach: elegancka czerń lub klasyczny szylkret, idealne dla kobiet i mężczyzn w każdym wieku. H D Polar View zapewniają doskonałą ochronę przeciwsłoneczną Twoich oczu dzięki wysokiemu współczynnikowi ochrony przeciwsłonecznej. Ponadto genialna technologia polaryzacji odfiltrowuje niebezpieczne odblaski. Tylko padające bezpośrednie światło przechodzi przez soczewki, co gwarantuje wyjątkowo wyraźne widzenie z ostrym kontrastem i wyjątkową jasnością kolorów. Dlatego idealnie nadają się do jazdy samochodem lub wycieczki w góry. Nawet blask słońca nad wodą nie będzie już przeszkadzał Twoim oczom.
Na początku byłem sceptyczny. Tak świetna jakość za tę cenę to rewelacyjne. Bez względu na to, czy jest słonecznie czy mglisto, zawsze widzę doskonale.
Pasują idealnie i wszystko jest ostre. To jest genialne.
Specjalna technologia polaryzacji H D Polar View filtruje odbicia, dzięki czemu zawsze widzisz tylko nasycone kolory i doskonałe kontrasty, gdziekolwiek jesteś, nawet na mokrych ulicach lub blisko wody. H D Polar View są dostępne w dwóch eleganckich wzorach, idealne dla kobiet i mężczyzn. Co więcej, H D Polar View mają wygodny magnetyczny klips zabezpieczający w zausznikach. Dzięki temu łatwo i bezpiecznie przypniesz je do ubrania lub torby.
Dziś otrzymasz trzy genialne pary okularów H D Polar View w jednej cenie, a do tego twarde etui oraz ściereczka z mikrofibry.
Wypróbuj rewelacyjne H D Polar View bez żadnego ryzyka dzięki trzydziestodniowej możliwości zwrotu towaru. Od teraz ciesz się wyraźnym, ostrym widzeniem bez oślepienia z H D Polar View.
Ale pamiętaj, ta bezkonkurencyjna oferta jest ściśle limitowana i dostępna tylko do wyczerpania zapasów. Złóż zamówienie wygodnie na w w w kropka t v okazje kropka p l.
Czy przeszkadza Ci rażące światło słoneczne i obawiasz się szkodliwego promieniowania U V? Doświadczyłeś tej niebezpiecznej sytuacji, gdy blask słońca oślepił Cię podczas jazdy?
W takim razie potrzebujesz okularów przeciwsłonecznych, które odfiltrowują oślepiające światło, gwarantując jednocześnie wspaniałe kolory, doskonały kontrast i wyraźne widzenie. Przedstawiamy H D Polar View. Okulary w stu procentach polaryzacyjne dla doskonałego widzenia.
H D Polar View są wyposażone w genialną technologię polaryzacji. Dzięki ich filtrowi soczewki chronią oczy i gwarantują doskonałe widzenie. Zwykłe okulary przeciwsłoneczne tylko zaciemniają obraz. H D Polar View zapewniają wyraźne widzenie, żywe kolory i rewelacyjne kontrasty.
Niemal każda powierzchnia odbija rażące światło słoneczne. To drażni i męczy oczy. Specjalna technologia polaryzacji H D Polar View filtruje odbicia i gwarantuje wyraźne widzenie. Skorzystasz z nich w każdej sytuacji. W samochodzie, podczas spaceru, jazdy na rowerze, wędrówki po górach, biegania czy zabaw na plaży. Za każdym razem, gdy spędzasz czas na zewnątrz, H D Polar View są idealnym towarzyszem zapewniającym bezpieczne i wyraźne widzenie.
Specjalny design H D Polar View gwarantuje idealne dopasowanie nawet podczas uprawiania sportu. Ergonomiczna konstrukcja chroni nawet przed promieniami słonecznymi wpadającymi z boku, zapewniając optymalną ochronę wrażliwej skóry wokół oczu.
Oślepiające światło słoneczne przez cały dzień strasznie męczyło moje oczy. H D Polar View sprawdzają się idealnie. Koniec z oślepiającym światłem, a kolory i kontrasty są wyraźniej widoczne.
Odbicia na powierzchni wody czasami naprawdę potrafią oślepić, ale H D Polar View je odfiltrowuje i robi to tak doskonale, że zobaczysz wyraźnie, co płynie pod powierzchnią.
Wypróbowałem wiele okularów i tyle samo zgubiłem, ale tak się nie stanie z H D Polar View. Nie ma znaczenia, czy mam je na nosie, czy przypinam do koszuli. Zawsze pozostają tam, gdzie chcę.
H D Polar View mają praktyczne magnesy wbudowane w załóżniki, aby przymocować je bezpiecznie do ubrania lub torby. Dzięki temu już nigdy nie zgubisz swoich okularów.
Na początku byłem sceptyczny. Tak świetna jakość za tę cenę to rewelacyjne. Bez względu na to, czy jest słonecznie czy mglisto, zawsze widzę doskonale.
Pasują idealnie i wszystko jest ostre. To jest genialne.
Specjalna technologia polaryzacji H D Polar View filtruje odbicia, dzięki czemu zawsze widzisz tylko nasycone kolory i doskonałe kontrasty, gdziekolwiek jesteś, nawet na mokrych ulicach lub blisko wody. H D Polar View są dostępne w dwóch eleganckich wzorach, idealne dla kobiet i mężczyzn. Co więcej, H D Polar View mają wygodny magnetyczny klips zabezpieczający w załóżnikach. Dzięki temu łatwo i bezpiecznie przypniesz je do ubrania lub torby.
Dziś otrzymasz trzy genialne pary okularów H D Polar View w jednej cenie, a do tego twarde etui oraz ściereczka z mikrofibry.
Wypróbuj rewelacyjne H D Polar View bez żadnego ryzyka dzięki trzydziestodniowej możliwości zwrotu towaru. Od teraz ciesz się wyraźnym, ostrym widzeniem bez oślepienia z H D Polar View.
Ale pamiętaj, ta bezkonkurencyjna oferta jest ściśle limitowana i dostępna tylko do wyczerpania zapasów. Złóż zamówienie wygodnie na w w w kropka t v okazje kropka p l. Przedstawiamy H D Polar View. Okulary w stu procentach polaryzacyjne dla doskonałego widzenia.
H D Polar View są wyposażone w genialną technologię polaryzacji. Dzięki ich filtrowi soczewki chronią oczy i gwarantują doskonałe widzenie. Zwykłe okulary przeciwsłoneczne tylko zaciemniają obraz. H D Polar View zapewniają wyraźne widzenie, żywe kolory i rewelacyjne kontrasty.
Niemal każda powierzchnia odbija rażące światło słoneczne. To drażni i męczy oczy. Specjalna technologia polaryzacji H D Polar View filtruje odbicia i gwarantuje wyraźne widzenie. Skorzystasz z nich w każdej sytuacji. W samochodzie, podczas spaceru, jazdy na rowerze, wędrówki po górach, biegania czy zabaw na plaży. Za każdym razem, gdy spędzasz czas na zewnątrz, H D Polar View są idealnym towarzyszem zapewniającym bezpieczne i wyraźne widzenie.
Specjalny design H D Polar View gwarantuje idealne dopasowanie nawet podczas uprawiania sportu. Ergonomiczna konstrukcja chroni nawet przed promieniami słonecznymi wpadającymi z boku, zapewniając optymalną ochronę wrażliwej skóry wokół oczu.
Na początku byłem sceptyczny. Tak świetna jakość za tę cenę to rewelacyjne. Bez względu na to, czy jest słonecznie czy mglisto, zawsze widzę doskonale.
Pasują idealnie i wszystko jest ostre. To jest genialne.
Specjalna technologia polaryzacji H D Polar View filtruje odbicia, dzięki czemu zawsze widzisz tylko nasycone kolory i doskonałe kontrasty, gdziekolwiek jesteś, nawet na mokrych ulicach lub blisko wody. H D Polar View są dostępne w dwóch eleganckich wzorach, idealne dla kobiet i mężczyzn. Co więcej, H D Polar View mają wygodny magnetyczny klips zabezpieczający w załóżnikach. Dzięki temu łatwo i bezpiecznie przypniesz je do ubrania lub torby.
Dziś otrzymasz trzy genialne pary okularów H D Polar View w jednej cenie, a do tego twarde etui oraz ściereczka z mikrofibry.
Wypróbuj rewelacyjne H D Polar View bez żadnego ryzyka dzięki trzydziestodniowej możliwości zwrotu towaru. Od teraz ciesz się wyraźnym, ostrym widzeniem bez oślepienia z H D Polar View.
Ale pamiętaj, ta bezkonkurencyjna oferta jest ściśle limitowana i dostępna tylko do wyczerpania zapasów. Złóż zamówienie wygodnie na w w w kropka t v okazje kropka p l.